Now here you go again, you say you want your freedom. Well, who am I to keep you down? It's only right that you should play the way you feel it. But listen carefully to the sound of your loneliness, like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had and what you lost, and what you had and what you lost.
Tam, gdzie się odpoczywa w nocy.
Yy, sypialnia.
Łóżko? Y, tak, i bardzo dziwne y, na to określenie.
Na łóżko.
To takie dziwne, że nie będziecie znać odpowiedzi.
Tak. Takie stare chyba jakieś?
Łoże?
Nie.
Bar. W baru.
No. Tak.
Na nie śpią. Albo ja jak nie miałam łóżka.
Średni, a właśnie Jan jest jaki? No, tylko tak.
Najgorszy.
Nie, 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 nie.
Słaby, mierny.
Najgorszy.
O właśnie. Yy.
Yy, na meczu tam, gdzie Jasiek chodzi kibicować. Jest są?
Trybuny. Patologia.
Dokładnie.
Kij, inaczej kij baseballowy, tak y, starodawnie, bardzo starodawnie, w...
Pauza.
ja... nie, w... prehistorii, homo sapiens, te sprawy. Czego używał? Chodził z taką dużą, no tylko inaczej?
Maczuga.
Tak. Eee, tak, jak...
O, to ja się powinieneś opowiedzieć o tym dobrze.
Y, jak nie, nie ma równouprawnienia, to baby o co walczą?
O równość.
O.
No, ale jak się to nazywa, ten ruch cały?
Feminizm?
Tak.
Yy, <laughs> polewa się.
Szampan.
Tak. <laughs> Nie znam tego słowa. Echolokacja.
Nie, takie, że się tam naprawdę dużo leje płynów wysokoprocentowych.
A, to ja wiem.
Ja wiem, że ty wiesz.
No po prostu to jest chlanie takie, jak się mówi na takie duże chlanie.
Nie wiem. Ja też nie wiem.
Ja wiem.
Libacja.
Taka szalona baba z czapką na głowie, taką do szpica.
Kowbojka.
Do szpica.
Szalona baba. Z czapką na głowie, co? O kurwa.
<laughs> Wy, wy, wypadałoby nam e, przemyć szybę w aucie czym?
Płyn
Spryskiwaczem, ręcznik papierowy,
Nie, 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 nie. Ciężkie, takie co, no to co można użyć, nie,
ścierka.
myjka, myjka.
co? Tak. Uf, udało się.
Jana, to może wyłączysz już to.
Co?
Czy to się cały czas ma nagrywać?
Cały czas, bo to się później wyjmie takie te.
Cały czas, no to może będzie coś śmiesznego, nie?
No, będzie dwie godziny słuchał tego.
No tak.
No taka moja rola. No.
<laughs> I później wytnie to.
I potem będzie składał to przez dwa lata.
Ej, kurde, te jedno
Janek idzie kręcić rolkę na Instagrama.
Now here I go again, I see crystal vision. I keep my visions to myself.
Ale, gdzie jesteś?
It's only me
Szczerze to nie wiem. Gdzieś na Florydzie.
your dreams, and have you any dreams you like to sell? Dreams of loneliness like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had and what you lost, what you had, what you lost.
Janek idzie kręcić rolkę na Instagrama.
Women, they will come and they will go. When the rain washes you clean, you'll know. Oh, thunder only happens when it's raining. Players only love you when they're playing.
About six or four.
Co?
And all the letters call the treetop love, and they just call him so. He's a man.
You know, you will know. Oh, you know.
Coś?
Tego drina? Mój drink jest bardzo ostry.
Nie jest bardzo.
Jest ostry.
A.
Znaczy jest super.
Drapie mnie w Kasia w pierwszej minucie nie jest ostra, a później...
Jak ci jest za bardzo ostro, to ja No, chcesz spróbować? Chyba się boję.
Nie, jak mnie drapie w gardle.
To sobie spróbuj jeszcze mojej.
A co to jest?
Ale dziwne, że mi te drinka tak
No jest pikantny, no.
Pikantny, nie?
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. And I see my family every month. I found a girl my parents love. She'll come and stay.
Co ty kurwa Johnny robi?
Dobra.
Piwo pije, co może robić?
Zanim się z, z ten ściepli.
For the girl he sent my way. But I know the things he gives me, he can take away. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please don't take. I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I Tell you I know I've got enough. I've got peace and I've got love, but I'm up and I thinking I just might lose it all. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got.
Najważniejsze, trzymaj piwo. Wow!
Please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.
Muszę nagrać do filmu.
Ja i moje dziewczyny. Na moim jachcie prywatnym.
Wiadomo.
No
Normalnie w Ameryce.
Upiekło.
To see your sweet, sweet loving, won't you put it on me? Keep me coming, 'cause you're all that I need. You give me love, I give you everything that you want, as long as you love me. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. Keep me coming, coming. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. As long as you love me. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. Keep me coming, coming. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. As long as you love me. Anticipating what you're gonna do with my love. In your arms you will hold me, hold me down with your love. Your sweet, sweet loving, won't you put it on me? Keep me coming, 'cause you're all that I need. You give me love, I give you everything that you want, as long as you love me. Your sweet, sweet loving, loving, won't you put it on? Keep me coming, coming. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. As long as you love me. Your sweet,
Sunny. Yesterday my life was filled with rain. Sunny. You smiled at me and really eased the pain. Now the dark days are gone and the bright days are here. My sunny one shines so sincere. Sunny one so true. I love you. Sunny. Thank you for the sunshine. Okay. Sunny. Thank you for the love you brought my way. You gave to me your all in all. Now I feel ten feet tall. Sunny one so true. I love you.
Sunny, thank you for the truth you let me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z. My life was torn like the wind blowing sand, and the rock was formed when you held my hand. Sunny one so true, I love you. Sunny, thank you for the smile upon your face. Sunny, thank you for the gleam that shows its grace. You're my spark of nature's fire. You're my sweet, complete desire. Sunny one so true, I love you.
O, dla ciebie coś, Maciuś. <laughs>